Powiedzieć dlaczego tak uważasz? Dlaczego tak uważają ludzie?
To znaczy, to znaczy tak, z jednej strony czytałem sobie bloga, na którym człowiek pisał, że za niedługo, za niedługo S Q L pójdzie do kosza i wszyscy będą pracować na S Q L-u, że S Q L jest przestarzały, że Oracle jest jaki jest, bo utrzymuje go, utrzymuje bardzo stary kod.
Co za tym stoi?
Ale z doświadczenia wiem, że są dwa powody. Pierwszy taki, że w banku się liczy bezpieczeństwo i, i nie często się wprowadza nowe rozwiązania. Czyli jak ktoś zainstalował S Q L Server dwa tysiące trzy, to jeszcze przez dwadzieścia lat ten serwer będzie działał i się wszyscy boją go wyłączyć. Druga kwestia, że często w bankach stosuje się operacje dosyć takie agregacyjne, by obliczyć różne parametry, typu jakieś nocne przeliczenia zadłużeń dla użytkowników. Tam jest dużo joinów, group buyów i nie sądzę, aby ktoś był taki open-minded, żeby przejść na Hadoopa. Ktoś przyjdzie i zapyta, ale teraz działa dobrze, więc po co? Zostawiamy zapytanie na noc, przychodzimy, zostawiamy je o dziesiątej, wracamy o ósmej, a akurat się kończy, jest okej.
Nie no okej, to teraz wpadliśmy w jakąś niszę, ale czy generalnie zastosowałbyś ten produkt do przechowywania danych, nie wiem, na nowych projektach finansowych na przykład?
Tak. Finansowych? No chyba nie bardzo. Finansowych akurat nie, ale stosuję Cassandrę w jednym projekcie webowym, w dużym projekcie webowym.
Bo?
No i, i sami użytkownicy Cassandry, wielcy, tak, Digg, Twitter, Facebook, mm, no to, to, to coś mówi, tak, za siebie.
Facebook chyba jest
Facebook, Facebook, proszę?
Facebook nadal używa Cassandry?
No, Facebook wymyślił Cassandrę, z tego co yy, używa, co widać.
Ale czy używa? Bo to jest istotne.
Ktoś, kto zna Cassandrę, zobaczy i szybko zrozumie, dlaczego Twitter i Facebook działają tak, jak działają.
Mhm.
A co ciekawe, ostatnio czytałem, że, że Facebook utrzymuje ogromne klastry MySQL-a, które zastosował.
Nie, ale pytanie, no bo jak ja przez, nie wiem, włożę tweety na Cassandrę i stracę ich pięćset dziennie, to mi to tam pikuś. Ale dlaczego, dlaczego danych finansowych na tym nie mogę trzymać?
Wiesz co, nie, nie, nie
Co jest nie tak?
jest uży, uży, użycie tych danych, bo nie stracisz tych danych, to jest pierwsza rzecz. Jak już wylądują w Cassandrze, to Thunderbolt, natomiast rozwiązania NoSQL-owe ciężko się w jakimś finansowym, w domenie na finansowych przyjmą, ze względu na to, że to, to jest rozproszone rozwiązanie i tam masz to base, czyli base, że zapytując teraz o te dane, nie dos-, niekoniecznie musisz dostać te dane, które powinny być.
Aktualnie.
One muszą się rozpropagować po wszystkich nodach, o które od-, odpytujesz, więc nie masz spójnego widoku danych w dan-, w danym momencie z wszystkich klientów. No chyba że odpytasz wszystkich klientów i zmerdżujesz te dane, więc tracisz sporo z zalet.
Poza tym, tak jak mówiłem, ten brak, brak grupowania joinów w bankach stosuje się je na bezpieczeństwo.
Nie, ja pytałem bardziej właśnie o bezpieczeństwo, tak, niż o...
Znaczy bezpieczeństwo danych jest spore, myślę, myślę moim zdaniem, bo tutaj nie ma mowy o, że tutaj bezpieczeństwo mogłoby być jakimś problemem danych, tak?
Tak.
Zależy jakie bezpieczeństwo, no bo że z tych danych nie stracisz, to jest jedna rzecz, ale dru druga, jeżeli chodzi o jakiś tam dostęp do, do tych danych, bo te NoSQL-owe narzędzia jeszcze z reguły o, słabo o, w tym polu się spisują.
Nie, no bo wie, wielokrotnie... Nie no, pytam właśnie o bezpieczeństwo.
Jakieś autoryzacja, autentykację to i Hadoop
Pytam... Nie, nie, ja mówię o bezpieczeństwo danych, bo wielokrotnie jak właśnie pytam ludzi, czy trzymaliby tam dane finansowe, to mówią, no finansowe to chyba nie. No to dlaczego?
A mogę coś dodać?
chyba tylko z...
Ja, ja też pracuję w banku i e, mam wrażenie, że tutaj też głównie chodzi o to, że w relacyjnych bazach danych jednak są transakcje. Tutaj one tak, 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 tak nie jest tak super. Więc e, jak powiedzmy, że mamy już ten przelew do zrobienia, no i jak to zrobić, prawda?
To znaczy ktoś to znaczy, słyszałem, że, że używa się Zookeepera, żeby w miarę tak uda ci udawać, że się stosuje pseudotransakcje, pseudolokowanie rekordów, ale tak jak mówisz, tego teraz nie ma. I w każdym, powiedzmy, nie wiem, przykładowo będziecie tworzyć portal, wielki portal, który będzie to Cassandra obsługiwał i często trzeba się liczyć z tym, że zapis do bazy się może nie powieść z różnych powodów, z powodu na obciążenie, z powodu na jakiś błąd, wyjątek, błąd w kodzie i trzeba o tym pamiętać i mieć na pamięci to, że się może okazać nagle, że powiedzmy użytkownik wchodzi na swoje zdjęcie i jego zdjęcia na przykład tutaj nie ma. Tak, bo zapisywały się dane, zapisywały się do keyspace tego i tego i tego, a na końcu zapisało się dopiero do, do kolumn family o nazwie photos i tylko tam się zapis nie powiódł. Nie ma żadnych rollbacków, nie możemy wycofać poprzednich transakcji. Owszem, można złapać wyjątek i próbować wycofać poprzednie zapisy, ale nikt nie zagwarantuje, że i one się powiodą.
Ale cecha, cecha bycia transakcyjnym systemem nie jest związana jakoś specjalnie z S Q L-em. Więc jeśli w S Q L-u się dało zrobić transakcyjność, to nie można byłoby tego zrobić w NoSQL-owych rozwiązaniach?
Nie, niektóre robią, ale
Myślę, że...
Może kosztem wydajności.
ra, raczej to rzadko, bo to masz
No, no właśnie, no właśnie.
Tylko pytanie, czy wypłaca.
rozproszone transakcje, a one są mega ciężkie.
Okej. Okej.
Już atomiczność masz kłopot. Przez to rozproszenie właśnie.
Wtedy się traci skalę właśnie, nie? To główną zaletę tego.
Ja byłem na przykład bardzo sceptyczny kiedyś do baz NoSQL-owych, do Cassandry, ale w końcu muszę przyznać, że się jakby przekonałem i że działa to dosyć stabilnie, bez jakiejś awarii. Eee, aczkolwiek, tak jak mówię, trzeba uważać, są rzeczy, których nigdy nie zrobimy w Cassandrze, przynajmniej bez Hadoopa.
Trochę tych danych jesteśmy w stanie zorganizować w ogóle.
To rozwiązanie webowe, o którym wspomniałeś, że pracujesz nad nim i wykorzystałeś Cassandrę.
Mhm.
Dlaczego Cassandra, a nie co innego?
Bo szybko, bo szybko.
Bo szybko, ale szybko co?
To jest bardzo szybko. Po przejściu z Hibernate'a i MySQL-a nie dość, że narzut kodu jest o wiele, wiele niższy, nie cache'uje niczego po stronie aplikacji, cały cache obsługuje Cassandra, no biega to jak opętana.
Szybkiej. Ale to dlatego, że jakieś masz specyficzne, bo ja zakładam, że jakieś specyficzne przypadki użycia masz, które by aplikowane, które by aplikowane na Cassandrze pasowały.
To znaczy
Czy nie, czy tak nie jest? Czy to jest...
model, model, model danych pasował.
Tak.
Oczywiście część danych trzeba jeszcze przechowywać gdzieś indziej, bo niektórych operacji się nie wykona. Przykład taki jak na przykład, dajmy na to wyszukiwanie klientów, po, znaczy użytkowników po e-mailu, czy iterowanie ich. Żeby zrobić takie rzeczy, to dane trzymam w Elasticsearchu, tak? Tudzież Solr, gdzie takie operacje bardzo mało kosztują. I do tego zresztą
I tu by się Cassandra nie przyda. Znaczy nie...
Znaczy, możesz założyć indeks kolejny, ale jak masz tych użytkowników,
no, na Cassandrze tego nie robię, tak?
O, wspomniałeś o tym, że jeśli oni są różni, zakładamy, że ich identyfikatory są różne, to to, to jest nieefektywne.
Tak.
Okej.
Inne dane z kolei, które się na przykład nie nadają do przechowywania w Cassandrze, to sesje użytkowników, których dostęp jest właściwie nieustanny, przeważnie zapytaniem, więc, więc je z kolei na przykład trzyma się w Redisie.
Okej.
Jeszcze pytanie, powiedziałeś o tym zdjęciu, że gdzieś się zapisało w jednej tabeli, w innej się nie zapisało. Możesz trochę rozwinąć temat? Czy jest, jak zapisujemy coś do Cassandry, to jest wiele zapisów w różnych miejscach, w których każdy się może linkować, wtedy mam niespójną bazę? O co chodzi?
Hmm. Jakiś przykład, tak. Chodziło mi o to, że powiedzmy model, tak, portalu zakłada, że dane zdjęcia, dane followersów, inne będą przechowywane w różnych właśnie column families, co jest naturalne i tak, tak, powiedzmy, że w jednym keyspace, w jednym column family będę trzymał informacje o followersach, w innym lajki, czyli, czyli wyłącznie kontery, w innym komentarze, w innym jeszcze referencje do wszystkich, którzy, którzy, którzy to zdjęcie skomentowali kiedyś, żeby razem z nimi móc usunąć ich komentarze, bla, bla, bla.
Jedno i to samo zdjęcie, tak?
I miałem właśnie to na myśli, tak? Równie dobrze mogę...
Ale to jest tak, znaczy to jest przypadek biznesowy, gdzie tak naprawdę nie mamy transakcji, bo każdy z tych, każdy z tych oddzielnych zapisów, jak Cassandra powie OK, przyjęła, to znaczy, że jest zapisany.
Prawdopodobnie.
nie wiem, czy ja dobrze przypadek rozumiem, ale mm, zalety tych rozwiązań są takie, że jeżeli dobrze zrobisz model danych, to odpytujesz o dane z jednego miejsca, że one są w, do, dokładnie w, ty, w tym samym miejscu, robisz sekwencyjny odczyt, a nie latasz po dysku. I Często się podchodzi do tego w ten sposób, że jeżeli masz dwa różne zapytania, które o różne dane odpytują, mającą pewną część wspólną jednak, to i tak trzymasz to w różnych kolumn families i jeżeli je zapisujesz te dane, no to de facto musisz w dwóch miejscach je zapisać i jeden odczyt może ci potwierdzić, a, a na drugim się okaże, że akurat wę-, część węzłów ci, ci padła, a, a jednak re-, replikacja dla tego pierwszego miejsca akurat była taka, że wszystkie te węzły leżały, a dla drugich nie miałeś spełnionych wymagań z spójności. No a atomowe masz jedynie transakcje na pojedynczym wierszu.
Poszczególny zapis. Pojedynczy. Jasne.
Może dobrze jeszcze rozwinąć to są wulgary, czyli jeśli nam się zapis nie powiedzie, to nie znaczy, że, że w ogóle nie, nie zapisało, tak?
No czy trzeba to po stronie aplikacji obs- obsłużyć?
Znaczy zależnie od consistency level jest tak, że, że tak się Cassandra zachowa, tak? Jeśli na przykład jeden, jeden ze słuchaczów umarł i wróci do życia, to on dostanie te dane z jakimś opóźnieniem. Tak czy siak.
Czy tu chyba w ogóle w tych NoSQL-owych rozwiązaniach to przynajmniej tak jak ja z-, zaczynałem z, z tym pracę, o, to trzeba trochę sobie mindset zmienić, że jak zaczynasz poznawać Cassandrę i chciałbyś robić wszystko na, na Cassandrze, to tak się nie da. O, to, co Tomek powiedział, część danych trzyma w Cassandrze, ale sesję w Redisie. O, no bo różne masz wzorce dostępu do, do, do danych, um, różne dane. No, w sesjach nie możesz polegać na tym, że coś ci się kiedyś tam rozpropaguje gdzieś. Musisz mieć na bieżąco te dane, więc po prostu do tego, co musisz zrobić, trzeba dostosować mechanizm, z którego korzystasz.
Hmm. Brak joinów. I jeszcze na koniec brak joinów, tak? I to, że dane trzeba powielać.
Ale to, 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 to nie, bo, nie, nie boli, bo te dane de-, denormalizujesz. No bo tak jak miałbyś rozpłaszczyć bazę e, relacyjną, no to e, byś denormalizował w pewnym momencie, nie mając żadnych joinów, i miałbyś bazę relacyjną tylko z nazwy, nie mającej żadnych relacji.
Tak.
Tylko trzymające wiersze po sto kolumn i masę nuli.
E, co mówisz, czyli denormalizacja, to, że czasem dane w ogromnej ilości powielamy. Tego się nie należy bać, bo w serwerze najtańszym zasobem jest właśnie dysk twardy. E, fajnie, że, fajnie, że się jakaś dyskusja rozwinęła. Czy coś jeszcze?
Ja mam może jeszcze takie pytanie, bo zakładam, ja, to jest dla mnie też całkowicie nowy temat, od razu mówię. Pewnie są jakieś bazy takie konkurencyjne, powiedzmy, dla tej Cassandry i czy jest jakaś taka cecha, która wyróżnia tą Cassandrę właśnie na, na, na tle, taka jakby, wiesz, coś co tak od razu jest jakby ich e, takim sztandarowym punktem, którym oni się chwalą. Czy raczej to jest e, takie wszystko płynne, że...
Znaczy, no, trudno mi powiedzieć o porównaniu tak do innych produktów. E, Mam jakieś porównanie do Mongo, a to są jakby dwie zupełnie inne bazy. Jest jeszcze taki produkt NoSQL-owy, yy, ale Terracotta, tak? No to...
Terracotta jest NoSQL-owa? To cache jest piszony.
Czy nie?
A to, to teraz wszystko teraz Databricks nazywa i
No to samo prawie.
A, okej, okej.
Mhm. Ale w strukturach właśnie NoSQL-owe.
o, wszystko teraz jest NoSQL-em, co nie jest relacyjnym.
Yy,
To z takich, z takich e, przykładów najczęściej spotykanych to jest, e, to są szeregi czasowe, czyli zbierasz e, jakieś e, dane finansowe, dane z sensorów, e, logi, e, gdzie wykorzystywane jest to też, że nazwa e, kolumny niesie ze sobą jakąś e, daną.
To zawsze to
I też mega, mega szybki zapis i odczyt w momencie, kiedy dobrze zrobisz model.
troszkę wolniejszy niż zapis.
Troszkę wolniejszy, no, natomiast
Czyli szybciej pisze niż odczytuje.
Tak, tak, taka jest jego zaleta może.
bo batch, batchowo ci zapisuję i w zasadzie ro, robię w, w synka nie w pięćdziesięciu miejscach na dysku ci, ci zapisuję, tylko raz batchowo o, z pamięci robi.
Update'y też realizuje, zakładam, tak?
Właśnie nie ma, nie masz czegoś takiego jak update, wszystko jest e, mutacją danych, czyli zapisujesz, a no przy odczycie musisz z kilku miejsc e, odczytać i zmerżować te dane.
Aha. Dobrze. Żeby nie dobić do dwóch godzin i znowu się narazić. W zasadzie to koniec. Dzięki, dzięki, że nie uciekliście w trakcie.
Czekajcie, poczekajcie, wyłącz jeszcze. Wyłącz tę kamerę. Wyłącz kamerę.
Wyłączyć?
Wyłącz, wyłącz, wyłącz. Nagrane.
Czekaj, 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 czekaj.